Witam moje drogie klockowe świry. Z tej strony Pan Szczupak i dziś wchodzimy na egzorcyzmy wyższego stopnia, albowiem przychodzę do Was z polibagiem z LEGO Hidden Side. Jak wiecie, seria ta już pomalutku, po cichutku jest zakończona tak ładnie. Jeszcze czeka nas jakiś ładny specjal z okazji Halloween. I nie wiem, czy wiecie, ale obchodzenie w Halloween może być zakazane i można dostać mandat za obchodzenie Halloween. Witam w Polsce. Ale już dobra. Ganiałem za tym polibagiem bardzo długo. Czekałem na niego niezliczoną ilość czasu. Jak już się poddałem, nagle patrzę, o, w top to jest, jest. No to wezmę. No i tak już po tym przydługim wstępie zobaczmy, co tu mamy w środeczku. A mamy tutaj bardzo ładny element, który już się rzuca w oczy, mianowicie ten y, parasol. Nowy element, y, dosyć ciekawy, nie jest ani on okrągły, jest taki y, ośmiokątny, czy, czy coś w ten deseń. No bardzo ładny, taki oktagonalny kształt. No i na pewno mamy tutaj dodatkową parę rąk, więc również bardzo ładnie. No i mnóstwo jedzonka, a ja uwielbiam jedzonko Lego, więc jest to między innymi również bardzo fajna gratka, żeby dorwać ten zestaw. No i instrukcja. Także my się widzimy już za momencik. Także szef kuchni poleca tatar z klienta polany jego świeżą, gotującą się krwią. Hehe. Tak się prezentuje już nasz złożony mini modelik. No i gdyby nie ta cała otoczka, że no opętanie, że o jakieś tutaj zęby, jakieś tutaj oko, dziab, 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 no to jest to bardzo przyjemny, ładny modelik. Podoba mi się użycie tego parasolu, wygląda on bardzo ładnie, świetnie tutaj pasuje i dodaje temu straganigowi z jedzonkiem takiego naprawdę fajnego realizmu. Mamy tutaj dwupoziomowy grill, z jednej strony miejsce na usmażenie jakichś kiełbasek, które zresztą w liczbie sztuk w dwóch występują w luzie, więc w razie czego mamy zapas jedzonka. Myślę, że jest to bardzo fajna gratka, chociażby dla mnie, bo ja uwielbiam zbierać jedzonko.
No i myślę, że ten zestawik dałoby się wcisnąć w każdą inną serię LEGO. Czy to Friends, czy to City, czy to Scooby-Doo, czy to Monkie Kid. Oj tak, ale ja bym to wcisnął w Monkie Kida.
Dość.
Uff. Ale no wracając, mamy tutaj bardzo ładne urozmaicenie takimi elementami, dbałość o szczegóły. No i ta figureczka, ale nią się już zajmiemy za momencik. Oprócz świetnej mini budowli mamy tutaj również świetną minifigurkę opętanego kucharza. No i muszę wam przyznać, że każdy pomysł taki nietuzinkowy na opętanie w LEGO Hidden Side to było coś naprawdę niesamowitego. Czy też właśnie dodatkowa para rąk, czy może dodatkowa para głowy, no to było naprawdę coś niezwykłego. No i ten kucharz wygląda naprawdę świetnie, czy to jego takie bardziej cywilne już zwyczajne wdzianko kucharza. Jakieś tutaj mamy dużo plam od oleju, mamy również notes oraz długopis do zapisywania zamówień. No i mamy tutaj właśnie tą opętaną stroną. Jest to bardzo dobrze znany, lekko zmodyfikowany element od Garmadona z Ninjago. Jako taki element wyposażenia mamy tutaj tasak w bardzo ładnym, jasnolimonkowym kolorze. No i ta jakże opętana, ładna buźka. Nie mamy tutaj do wyboru, czy chcemy mieć opętanego, czy nie. No ale myślę, że te opętane postacie lepiej, a nawet bardzo lepiej wyglądają. Tak więc słowem podsumowania. Śpiewajmy razem ze mną. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. dwadzieścia pięć złotych kosztuje ten polibag w Top Toysie. Myślę, że jakby był w Lego Shopie, to też również dwadzieścia pięć złotych. Czy warto? Jak najbardziej. Ładna figureczka, ale bardzo ładna figureczka, wręcz tak podwójnie ładna figureczka. No bo wiadomo, tutaj jedno pięterko ładnej figureczki, tutaj drugie pięterko ładnej figureczki. Wszystko wiadomo. No i konstrukcja również bardzo ciekawa. No i jedzonko, dużo jedzonka tutaj dają, ale też i myślę użyteczne elementy również się tutaj znajdą. Tak więc myślę, że na taką osłodę, skoro ta seria się tak powoli zatacza do grobu i będzie miała wieczne spanko, no to jest to bardzo dobra okazja, żeby jeszcze coś z tej serii przygarnąć. I to było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, na razie i, i widzimy się, się... Nie, nie, nie wiem kiedy.